Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnym nagraniu i w związku z tym, że pewnie część z Was świętuje tak zwany Nowy Rok, życzę Wam kochani wszystkiego co najwspanialsze, dużo zdrowia, mnóstwo obfitości, ale przede wszystkim miłości, w której zawarte jest wszystko, czego zapragniecie. Kochani, pragnę podzielić się z Wami tym, co spływa do mnie odnośnie wdzięczności i tego, jak ważne jest docenianie tego, co jest w nas, co jest nami, co pojawia się w naszej przestrzeni, co jest nam dane. Często jest tak, że goniąc to życie, żyjąc je, pomijając w nim aspekt boskości, która tworzy naszą rzeczywistość, zapominamy o tym, jak wiele dostaliśmy, jak wiele mamy, jak ogromne mamy możliwości, jak pozornie błahe sprawy i rzeczy, które wydają się być oczywistymi, nie dla wszystkim, nie dla wszystkich takimi są. Żyjąc to życie w pędzie, nie uświadamiamy sobie, ponieważ w tym pędzie nie dajemy sobie przestrzeni na to, aby sobie uświadomić, jak ogromne znaczenie ma wiele elementów naszego życia, które dotąd wydawały się dla nas być normalnymi, oczywistymi, nienadzwyczajnymi. I tak spotykając na ulicy znajomego lub w jakichkolwiek innych okolicznościach, pytam tradycyjnie, jak się masz, co u ciebie. I wiecie co? Najczęściej niestety słyszę wtedy odpowiedzi negatywne, przepełnione rezygnacją, żalem do świata, do wszystkich, nieraz do Boga. O to, że jest ciężko, że jest tak sobie, nieciekawie. W głosie tej osoby często słyszę rezygnację lub zwyczajnie podejście do życia opierające się na tym, że życie w kieracie, życie oparte na cierpieniu pod tak zwaną górkę jest normalne, że taki jest los życia na ziemi. A kiedy ten ktoś pyta mnie z grzeczności, a co u ciebie? Ja odpowiadam zazwyczaj, że super, świetnie, dziękuję. Odpowiadam tak, ponieważ tak właśnie czuję się na co dzień i jestem szczera w swojej odpowiedzi. Ale po takiej właśnie odpowiedzi widzę zazwyczaj konsternację w oczach rozmówcy. Widzę zakłopotanie i niezrozumienie na twarzy tej sfrustrowanej życiem osoby.
Ogromne niezrozumienie na zasadzie, jak można tak odpowiedzieć? Występuje zazwyczaj ogromne niezrozumienie u tej osoby, ponieważ na co dzień nie otrzymuje takich odpowiedzi od spotykanych osób. Wtedy zadaję pytanie, dlaczego jest ci tak źle? Dlaczego tak bardzo narzekasz na swoje życie? Dlaczego narzekasz na to, że musisz chodzić do pracy? Czy wiesz, ilu jest ludzi na tej planecie, którzy z powodu swoich ułomności i chorób, ograniczeń nie są w stanie wykonywać żadnych czynności fizycznych, a oddaliby wszystko, aby móc pójść do pracy na przykład. Ty możesz wszystko. Czy nie wiesz, że mnóstwo jest ludzi, którzy przykuci są do swoich łóżek i marzą tylko o tym, aby ktoś się nad nimi zlitował, wziął ich na ręce i wyniósł na deszcz, aby móc doświadczyć jego dotyku na twarzy. A ty narzekasz, że pada i że jest okropna pogoda. I wtedy zazwyczaj następuje ogromna konsternacja i padają słowa: wiesz co, nigdy w ten sposób nie myślałem. I widzę, że zostawiam go z ogromną zadumą i pozwalam, niech proces się zadziewa w jego sercu. Kochani, to wszystko, to wszystko wynika z braku połączenia ze źródłem życia, które, jeśli jesteś z nim połączony, sprawia, że wypełniony jesteś wdzięcznością za wszystko, co otrzymujesz. To cudowne połączenie sprawia, że dostrzegasz i doceniasz wszystko, co masz, bo widzisz w tym ogromny dar od życia. Chłoniesz to życie całym sobą, bierzesz je garściami, nienasycony, ponieważ widzisz we wszystkim Boga. I nie wiem jak ty, ale ja pragnę Boga brać garściami, chłonąć Go przez skórę, doświadczać zmysłami. Pragnę czuć się jednością z życiem, dziękując jednocześnie za cud życia, za możliwość doświadczania go w takim właśnie wymiarze, gdzie mogę przekraczać granice, gdzie mogę przekroczyć granicę, która jeszcze niedawno wydawała się dla mnie być nieosiągalna. Poczuj wdzięczność za każde, nawet mniej przyjemne doświadczenie, ponieważ ono jest ci dane po to, abyś zbliżył się do miłości. A kiedy już się zbliżysz dostatecznie blisko, zrozumiesz i przede wszystkim poczujesz, że to wszystko ci służy i jest dane właśnie tylko tobie, ponieważ jesteś wyjątkowy.
Wymagamy od życia obfitości, ale kiedy ją dostajemy, nie jesteśmy w stanie jej docenić, ponieważ wydaje nam się, że jest to normalne i że nie jest to niczym nadzwyczajnym. Otóż nie. Wcale nie jest oczywistym, że jutro się obudzisz. Jeśli tak się stanie, podziękuj za to, ponieważ właśnie otrzymałeś dar, kolejną możliwość zrobienia czegoś niesamowitego na tym świecie. Wcale też nie jest oczywistym, że oddychasz. Każdy twój oddech jest darem, jest ogromnym darem. I oczywiście nie mówię, że po każdym oddechu masz za niego dziękować, ale miej świadomość, że żyjesz, więc ciągle jesteś obdarowywany. I dalej wcale nie jest oczywistym, że pracujesz, ponieważ choroba może sprawić, że nie będziesz w stanie i wtedy uwierz mi, że zapragniesz tego. Więc podziękuj za to, że masz ręce, nogi, że możesz wszystko, mając sprawne ciało. A to, że nie osiągnąłeś jeszcze wielu rzeczy, wynika tylko z twoich własnych ograniczeń, które w siebie zaprogramowałeś, a nie złej woli Boga. Doceń wszystko, co masz, bo wielu marzyłoby o tym, aby mieć takie życie. I chłoń je całym sobą. Jakiekolwiek by ono nie było, gwarantuję ci, że jeśli utrzymasz połączenie z miłością, będzie ono lekkie i przepełnione obfitością, ponieważ to jest jedyny, jedyny wybór, jakiego masz dokonać w tym życiu. Wybieram życie w miłości, Bogu lub nie. Nie ma nic prostszego. Cała reszta, wszystko, co zadziewa się później w twoim życiu, jest tylko konsekwencją tego właśnie wyboru. Jesteś częścią stwórczej miłości i jesteś jednością ze stwórczą miłością. Jeśli próbujesz żyć poza nią, będziesz płynąć pod prąd, a co za tym idzie, może niezbyt, nie być zbyt lekko. Jeśli zaś żyjesz i płyniesz z nurtem, to wiesz, że z nurtem płynie się lekko. Jest się niesionym przez niego bez wkładania w to żadnego wysiłku. Doceń wszystko, co otrzymujesz każdego dnia, a zauważysz, jak naturalnie otworzy się w tobie radość życia. Jak zaczniesz cieszyć, cieszyć się wszystkim, jak zacznie cieszyć cię wszystko, co ci się przydarza. Jak zacznie śmieszyć cię to, co niegdyś cię przerażało, ponieważ zaczniesz żyć w boskiej lekkości, a co za tym idzie, zrozumiesz, że to była tylko iluzja, że to były twoje własne lęki, które sabotowały cię, abyś w tym życiu, abyś w lęku właśnie nie otworzył się na nie.
Najważniejszym, co musisz poczuć w sercu, jest to, że wszystko, co cię otacza, przepełnione jest Bogiem, że jest Nim, a wtedy, doświadczając czegokolwiek i przypominając sobie o tym fakcie, odczuwasz tylko wdzięczność i radość, ponieważ wiesz, że doświadczasz samego Boga, że to On mówi do ciebie poprzez innych ludzi, że to On dotyka twojej twarzy, gdy na zewnątrz wieje, że to On wybudza cię w nocy nie po to, abyś się nie wyspał, ale po to, abyś z Nim porozmawiał, ponieważ w pędzie dnia nie masz na to czasu. I to On jest nieprzyjemny dla ciebie poprzez cudze słowa, tylko po to, abyś dostrzegł, że jest nieuleczona rana w twoim sercu. Zobacz, jaki jesteś ważny, właśnie ty, który uważasz się za marnego i nieważnego obywatela tego świata. Miłość przychodzi właśnie do ciebie i tylko do ciebie w jedności, w połączeniu, tworząc jedną wielką, wspierającą się całość. Kochani, bardzo mocno czuję całą sobą, jak bardzo ważne jest to, co ujęłam w dzisiejszym nagraniu, ponieważ nagrywając to dla Was, przepływał przeze mnie ogrom wspierającej miłości, która, która wiem, że bardzo chciała, abym, aby to właśnie popłynęło do Was. I jeszcze raz życzę Wam wszystkiego cudownego, kochani. I trzymajcie się cieplutko.